Marek, który dziś trzydziestego pierwszego grudnia, a to dziś Sylwester, no i mamy pokazać kolegom roderę. Masz rację, chodźmy.
行くぜ
車で
脳みそエンジンフル回転してやってみようぜ。
いろんなことに全力かけて挑んだこと
財産こうなりこうなりどうなり住んでもどうありどうはして自分を磨いて行こうぜ未体験の未来へ。
他には見ないでなんか気になるグッとくる感じたグッとくるもっともっとちょっと
つまりもっともっともっと求めて
没頭せず速攻没頭君の力はどんくらい言われてもどんくらいもうくない行く手は万激しいとトートートー
どんくさいでも止め何も恐れずひたすらまっすぐ
目指しな
さあわざわざ体のマッスル
目指しな
パートエンジンは常にマックス
俺たちは
あなたに挑戦しまくれ。さあ行動だ ティーオーピー。
To co sądzicie o tym? Fajny domek. Tak, tylko musimy go urządzić. Mam pomysł. Niech każdy coś przyniesie ze swojego domu i da to tutaj. Świetne. Dzięki temu każdy będzie się czuł jak w domu. My mamy odtwarzacz. Łop, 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 łopan Gangnam Style, a nie Iwona Style. Łop, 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 łopan Iwona. Style się nie zmieści. To jest nasz telewizor. Teraz mamy lepszy. H D w trzy D. Ja przyniosłam moją kanapę. Jest drewniana, rzeźbiona na zamówienie, ale okryta miękkimi poduszkami, materacami i innymi takimi. Radek już w przedszkolu bał się tej sztucznej twarzy. Teraz też. A, a, a. Nasz szef zgodził się, abyśmy przynieśli monetę. W niej jest łazienka. A my zebraliśmy się i urządziliśmy to kuchnię. Marek, gdzie to jest łazienka? Więc jest tam, w monecie. No co tam o was? Mirek, Piotrek, znowu wrzuciliście tą twarz, ich nie ma w domu. Dziękuję za moją twarz. A, a, a gdzie jest łazienka? W monecie. A, a. O nie, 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 znów jestem sztuczną twarzą. Dziękujemy widzom za oglądanie pierwszego sezonu O Grupce Ludzi. Drugi sezon będzie pod koniec marca. Szczęśliwego nowego roku.
君しかできないティーオーピー。探せ自分の心のティーオーピー。無駄な君しかいけないティーオーピー。目の前でっけえティーオーピー。さあ行動だティーオーピー。